Nagraj Golonkę, jak pracuje. Nagraj Golonkę, jak pracuje, patrz.
Mówisz, Wiktor, że rzadki widok?
Akurat Golonka jest pracowity, to no, nie można mu tego powiedzieć, że nie.
Nie. Co tam gadasz?
Same dobre rzeczy.
Chwali cię kolega.
<laughs> Jeszcze mi nie wierzy.
A może jednak kłamiesz, że pracuje?
Nie, nie.
Nie, dobry chłopak jest.
Widać, że się chłopak stara.
Widzowie czekają na dzień z Golonką chyba, powoli.
No, ludzie chyba już czekają. Trzeba to jak najszybciej zrobić.
Tak. No bo jutro w sumie trochę luźniej ma być, nie? No bo
No jutro? Jutro na rowerach, nie?
z drugiej strony to też może być dobry content.
<laughs> Nie no. Golo chyba rowery ogarnia, to może coś.
Tak?
Zapytaj Sokiego, na czym spał i co się stało z jego łóżkiem wczoraj po obiedzie.
Tak. Dobra. Soki, poważne pytanie. Dostałem info, że mam cię zapytać, co się stało z twoim łóżkiem po obiedzie wczoraj i na czym spałeś?
<laughs> No, łóżko nie znajdowało się w moim pokoju przede wszystkim.
A gdzie się znajdowało?
Słucham?
A gdzie się znajdowało?
No właśnie okazało się, że na końcu korytarza.
Na końcu korytarza.
No, tak, tak.
To ci ktoś jakiś żarcik zrobił.
Ale spokojnie, bo jeszcze mam kilka pomysłów, także na pewno będzie jakiś rewanż.
Tak. Czyli teraz jakiś rewanż. A masz podejrzenia, kto to był?
No, także nie mam zielonego pojęcia, ale widzę, kto się teraz śmieje, <laughs> więc mam kilku podejrzanych.
A taki najgorszy żart ze swojej kariery, albo taki najmocniejszy, jaki pamiętasz na takim obozach?
No, jak w poprzednim klubie byłem, to Kacprowi i Tobiaszowi bardzo podobny zrobiliśmy, że właśnie wynieśliśmy mu łóżko, ale jeszcze nam jakby narysowaliśmy mu łóżko z tejpa, położyliśmy rękawice, narysowaliśmy jego, ten wifon, co ma na głowie i ten. <laughs> I jak wszedł do pokoju, to był nieźle zaskoczony.
Pozdrowienia dla...
Pozdrowienia dla Kacpra Tobiasza, a łóżko było na balkonie w sumie.
Oczywiście. A dowiedział się w końcu? Znaczy widział, że jest na balkonie, czy...
No, siedzieliśmy u nas w pokoju i po prostu później jak wrócił, to było pewnie koło 23 do pokoju, to no, miał delikatne zaskoczenie.
To? Że bardzo ciężko pracujesz, Kądziu.
A, to bardzo dobrze.
Nie, naprawdę, naprawdę.
No to masz szczęście, masz szczęście, bo my byśmy do tego doszli później w pokoju i by nie było kolorowo.
Same pozytywy.
Jakby jakieś głupoty tam nagadał, ale dobrze, że trener.
Tak? Czyli masz szczęście jednym zdaniem.
Masz szczęście.
Ostatnia szansa.
Trenerze, dostaliśmy wczoraj zapytanie od naszych fanów o to, czy trenera buty się ciężko wiąże.
Strasznie.
Strasznie.
Wiesz, jakieś kombinacje między szufelkami, na krzyż.
Mówiłem ci, że to zawodnicy, kurwa. Tak
Totalnie, wiesz, byłem 20 minut spędziłem.
Podejrzewał.
20 minut spędziłem na wiązaniu butów 2 dni temu. Trener Kamil się śmiał ze mnie w głos.
Bardzo głośno się śmiałem, bo to było bardzo śmieszne.
Ale przynajmniej ładne buty i solidne.
Ale szanuję, to naprawdę wymagało to dużo pracy, także szanuję.
Teraz czas na rewanż, prawda?
Nie. Trzeba to przyjąć na klatę i dalej.
Jechać dalej.
Dalej.
Dobre, dobre. Ale jest dzik!
Jo.
Widziałeś, jaką bestię stworzyłeś?
No. Veni vidi vici. Ja miałem normalnie wszystko, łóżko na miejscu. Tak? Nie, po prostu od wczoraj śpię na korytarzu, co nie?
Dla pleców zdrowie.
Za ciepło. W pokoju jak Likson chciał jedynkę, nie?
Szczerze, łóżko akurat było do wymiany i myślałem, że nowe po prostu mi przyniosą.
W Legii tak
Już takie jak w hotelu, wiesz. No. W Legii przynosili, tak. Było takie małżeńskie.
W Krakowie wynoszą.
4, 5, 6, 7, 8, raz, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
13, 14. Nie liczymy sekundy, sekundy.
Nie dodajemy to, nie? No.
No tak, to jest, wiesz, to jest ten plus.
Mogę sobie na koniec zrobić co chcę.
Czyli co, czerwo, nie?
To podpadnie, to...
A czemu podpadnie?
Nie wiem, może Knapika nie wiem.
Już nie zobaczymy tutaj.
A może Madeja?
Knapika albo Madeja, bo Knapik lubi ze mną w pingla grać.
Tego Madeja nie ma. Wikson ci powie, co Madej ma zrobić, nie? Jak ten. No.
Powtarzamy rzeczy, nad którymi pracowaliśmy.
Jedziemy do roboty.
Musisz być zawsze gotowy. Tak zwane do pustej to było, nie?
Jak ja ci daję zawsze w meczu?
No.
Tak to ty miałeś, ale ty musisz być gotowy.
<laughs> To nie tak.
To prawda.
No my dajemy Makiemu takie do pustej, że musi jeszcze 4-5 minąć, <laughs> później nawinąć jeszcze 3 razy i wtedy strzeli z 20 metra i mamy 1-0.
Ale wykreowane.
Ale wykreowane jest.
Dobry, dobry.
Czerwony autokar, czerwona koszulka, czerwone buty, a nie, jednak buty nie.
Jak tam gwiazdory?
Butów zabrakło.
Zmarszczki mi widać, nie tak blisko.
Gdzie no, w takim pięknym słońcu?
Ale ciężko oczy otworzyć. Nagraj nie Wiktora tatuaże czy coś, jakie opowie. Co symbolizują. Lepiej ten nagraj, co to znaczy. O tutaj, ten. To miast z poprzedniego klubu chyba, że jakaś rzeka.